Sezon przygotowawczy praktycznie za nami. Jak przepracowano ten okres, jakie zauważasz postępy względem początku LottoTraining Camp?
Przed nami ósmy mikrocykl przygotowawczy, tak naprawdę ostatni mikrocykl, już bezpośrednie przygotowanie przed meczem. Zawodnicy popełnili bardzo duże postępy we wszystkich cechach motorycznych, nad którymi pracowaliśmy, czyli nad szybkością, wytrzymałością i siłą. Jestem bardzo zadowolony z pracy w tym okresie. Teraz w następnym mikrocyklu typowe obciążenia przedmeczowe, czyli tak naprawdę zredukowane z mojej strony, ze strony motorycznej, tylko do tego, co jest potrzebne, aby zawodników przygotować odpowiednio do pierwszego meczu w sezonie.
Jak wypadliśmy na tle rywali w meczach sparingowych?
Myślę, że ten okres był dosyć intensywny i to, jak wyglądaliśmy na tle rywali, mi się bardzo podobało, ponieważ intensywność poruszania się, intensywność biegu była bardzo duża. Szczególnie było widać to w ostatnim meczu przeciwko Stali Ostrów Wielkopolski, który można określić takim mini meczem ligowym, bo tak naprawdę poziom walki był bardzo duży i wcale nie odstawaliśmy od rywali. Stan zdrowotny całej drużyny jest bardzo dobry. Wrócili do nas po kilku dniach nieobecności Adam Linowski i Przemysław Kuśkow. Po prostu byli chorzy przez kilka dni. Nie był to koronawirus, ponieważ testy koronawirusa mamy wszyscy negatywne. Jeżeli chodzi o stan kontuzji, to w tym momencie poza kontuzją Earla Watsona nie mamy żadnej kontuzji. Nawet mniejsze mikrourazy już zostały pozaleczane, więc można powiedzieć śmiało, że wszyscy zawodnicy są gotowi do pierwszego meczu ligowego. Jeżeli chodzi o Earla Watsona, zawodnik już jest dopuszczony do większych obciążeń treningowych, rokuje bardzo dobrze. Myślę, że za około 3-4 tygodnie, w zależności od tego, jak będzie przeprowadzany, jak będzie przebiegał ten proces rehabilitacji, zawodnik może być już gotowy do meczu.
Przemek, przed wami pierwszy mecz Energa Basket Ligi. Z niecierpliwością oczekujecie już tego pierwszego spotkania?
Tak, cały czas jesteśmy głodni gry, treningi cały czas trwają. Dwa przedsezonowe spotkania pokazały, że potrafimy z nimi wygrać. Tego oczekujemy również w meczu w sezonie, bo to jest najważniejsze. Chcemy dobrze wejść w sezon.
No i miejmy nadzieję, że to się uda.
Ten ostatni sparring ze Stalą był taką próbą generalną dla was?
Myślę, że tak, chociaż też te zmęczenie może z tych kilku tygodni przygotowań się też wdarło w nasze szeregi. Trochę też byliśmy niecierpliwi w tym meczu. Myślę, że popełniliśmy sporo błędów też w obronie, ale generalnie myślę, że cały ten przedsezon nasz wypadliśmy bardzo dobrze, co też mówi o ten nasz bilans zwycięstw. Ale myślę, że ten mecz pokazał nam, że mamy nad czym pracować i będziemy cały czas poprawiali swoją grę w sezonie.
To była bardzo długa przerwa od koszykówki, od meczów ligowych. Pamiętasz, kiedy był ostatni mecz i z kim graliście?
Ostatni mecz pamiętam z Kingiem Szczecin na wyjeździe, ale nie pamiętam dokładnie daty. To była bardzo długa przerwa. Myślę, że ta energia na meczu niedzielnym będzie ogromna. Każdy da z siebie 100%, nawet więcej, 200% można powiedzieć. I każdy będzie tak naprawdę przeżywał to jak najbardziej potrafi. <laughs> Zapraszam serdecznie na halę Bemowo, 15:05, mecz z Radomiem. Bądźcie z nami.